Przewoźnicy kuszą kandydatów do pracy za kółkiem rozmaitymi formami wynagrodzenia. Nieskutecznie. Kierowcy twierdzą, że proponowane stawki wynagrodzenia podstawowego są za niskie. O tym, że kierowców brakuje w firmach spedycyjnych, informowaliśmy wielokrotnie. Ogromne niedobory kadrowe panują także w miejskich spółkach transportu publicznego. Tymczasem w czasie wakacji problem nie jest aż tak dotkliwie odczuwalny. Latem połączeń jest mniej, ale od września borykające się z niedoborami finansowymi samorządy, mające już teraz problem z zapewnieniem konkurencyjnych stawek wynagrodzenia, mogą stanąć pod ścianą. W poznańskim M P K brakuje stu pięćdziesięciu kierowców. To dwadzieścia procent miejsc pracy za kierownicą w mieście. Kierowca autobusu w Krakowie zarabia około cztery tysiące trzysta złotych netto. Chętnych do pracy brakuje. Kierowcy narzekają, że proponowane stawki nie rekompensują ogromnej odpowiedzialności za pasażerów i wysokich kar za złamanie przepisów.
Samorządy rzeczywiście znalazły się pod ścianą, rząd drenuje budżety samorządowe, a prezydenci, Widzę Warszawa i prezydent Trzaskowski, nie chcą podnosić cen za bilety. I co dalej?
Co dalej? <clears throat> No takie są, takie są <laughs> prawa oczywiście y, rządzące się y, kampaniami wyborczymi i tym, aby pozostać prezydentem, pozostać burmistrzem, wójtem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast y, ekonomia jest nieubłagana. Nie wiem, co dalej, szczerze mówiąc.
Tak, bo jesteśmy, ja, ja wiem, że to jest bardzo trudne pytanie, łatwo było je zadać, trudniej jest na nie, na nie odpowiedzieć, jeszcze <laughs> ci to bardziej utrudnię, kiedy, kiedy powiem, że e, sprawdziłem, iż e, bardzo blisko od nas, w Berlinie, przeciętne wynagrodzenie kierowcy autobusu miejskiego wynosi trzy tysiące euro.
Mm. Okej, dzięki.
I to jest wszystko na ten temat, tak naprawdę.
No to już jest godny pieniądz. Za to już można y, przeżyć. Od pierwszego do pierwszego na pewno, nawet w Berlinie, ale pewnie mieszkając pod Berlinem, nie martwić się o to, czy mi wystarczy. Y, no, oprócz tych trzech tysięcy euro, no to oczywiście to, co każdy y, pracownik, pracodawca oferuje, czyli pakiety jeszcze jakieś na pewno mają ci kierowcy, ale trzy tysiące euro jest okej.
Mhm.
To, to...
Tym bardziej, że koszty życia są absolutnie porównywalne. Jesteśmy blisko, no my oczywiście mówimy z perspektywy Szczecina, ale tak naprawdę jest to w rzeczywistości kwestia podjęcia decyzji i możliwość, zobaczmy, tak, możliwość podjęcia pracy praktycznie z dnia na dzień, będąc, będąc wykształconym kierowcą autobusu.
Mhm. Tak, to prawda. Koszty życia, mówiąc potocznie, są porównywalne. Mamy, obaj mamy mnóstwo znajomych, którzy mieszkają w Niemczech z uwagi na, na właśnie koszty życia bieżące, takie koszty codzienne, a pracują w Polsce. I mimo tego stać ich na to, żeby mieszkać w Niemczech. No, <clears throat> te trzy tysiące euro to jest naprawdę godziwa stawka. A ile u nas zarabiają kierowcy?
A powiedzieliśmy, Kraków cztery tysiące trzysta złotych netto.
cztery tysiące trzysta.
No, szału nie ma, tak, no, prawda?
Oczywiście, że nie.
To, to jest to jakiś pieniądz.
Oczywiście, że nie, biorąc pod uwagę również to, że kierowcy autobusów wskazują po prostu ogromną odpowiedzialność za pasażerów, wysokie kary za złamanie przepisów i wszystko bardzo fajnie, że pracodawca proponuje szkolenia, możliwości podniesienia uprawnień i tak dalej. Hej, ale trzeba za coś żyć.
No tak, perspektywą przeszkolenia się w przyszłości i podniesienia swoich uprawnień nie da się nakarmić rodziny. To są fajne rzeczy, ale gotówka w ręku to jest to, za co ludzie pracują, za co kierowcy pracują. Często widzimy autobus na ciemno-żółtym przejeżdżający przez skrzyżowanie, prawda? Albo na jasno-czerwonym. No to jest ta czasówka, kiedy muszą zdążyć od przystanku do przystanku, bo za ileś tam spóźnień, o ile wiem, yy, mają konsekwencje yy, chyba finansowe. Niech nas ktoś z widzów poprawi, jak to działa, ale kierowca musi się wyrobić na trasie.
Właśnie, kierowca musi się wyrobić, oby również wyrobili się ci, którzy decydują o wynagrodzeniu, o stawkach wynagrodzeń, ponieważ konkurencja za granicą jest gotowa na przyjęcie polskich kierowców.